Dzień dobry. Dzień dobry. Trochę dzisiaj o kontrowersyjnym temacie, mianowicie dlaczego empatka czy empata powinna zostać najlepszą przyjaciółką razem z psychopatką czy psychopatą. Z naszych rozmów prywatnych wiecie, znacie temat, bo, bo, no, bo często też o tym mówię podczas, podczas naszych rozmów. Dlaczego jest to dobre połączenie, dlaczego jest to połączenie <laughs> warte wypielęgnowania i dlaczego pomaga. Tak, za długi wstęp. Za długi wstęp, dziołcha. No, okej. Właśnie moja psychopatka mówi mi o tym, że za bardzo się rozwlekam, bo chcę bardzo łagodnie ująć temat, a temat nie jest łagodny. I właśnie mi podpowiada, że mam zmienić narrację, <laughs> ponieważ od tego, że próbuję być miła i próbuję zmniejszyć wagę tematu, mówię w sposób nudny. Ja bardzo sobie cenię moją, ja ją tak na roboczo nazywam psychopatką, ale w gruncie rzeczy tak naprawdę to jest taka moja wewnętrzna suka, która zna się na pewnych rzeczach i wie, jak pewne rzeczy robić, ponieważ niejedną w życiu już przeżyła, poznała zasady funkcjonowania życia na Ziemi, zna ziemskie zasady, zna dualność, zna psychikę ludzką i zna to, to zasadę przyczyny, przyczyny i skutku i wie jakby jak to wszystko funkcjonuje. Więc no, jest to laska, która jest kuta na cztery łapy i ona po prostu wie, że pewne rzeczy trzeba robić tak, jak trzeba robić, pewne rzeczy trzeba mówić tak, jak trzeba mówić. Po co? No po to, żeby było dobrze. A empatka, no empatka nie zawsze to kojarzy, jarzy, nie zawsze to rozumie, ponieważ empatka, ta moja wewnętrzna część emocjonalna, ona bardzo lubi rozpływać się w uczuciach, w emocjach. Ona bardzo lubi czuć współczucie, dobro, ona od wyświadczenia dobra, ona po prostu ma się dobrze i tak dalej. I tak dalej. I jedna i druga część jest absolutnie cudowna. One obie są potrzebne. Każda ma swoje racje, swoja, każda ma swoje przeznaczenie. Każda potrafi dbać o siebie w swoisty sposób. Natomiast kiedy ich współpraca jest ze sobą pogodzona, kiedy jedna drugiej słucha, Kiedy jedna drugą, z drugą wymienia się swoimi darami, umiejętnościami, dopiero wtedy w moim życiu dzieje się bardzo dobrze. Dopiero wtedy ta dualność, te sławetne piekło i niebo, wtedy te słuchanie anioła i diabła, <laughs> wtedy białe, czarne, męskie, żeńskie funkcjonuje sobie w bardzo fajny sposób i wtedy życie się układa tak, jak należy. I już śpieszę z wyjaśnieniami, o, z wyjaśnieniami na temat tych dwóch postaci. No jak wiadomo, nie jesteśmy, jedno, nie jesteśmy jednorodni. Mamy też różne swoje preferencje, zwyczaje, programy i tak dalej. I jest ta część nas, która jest wrażliwa, jest delikatna, czująca, odbierająca bardzo silnie bodźce zewnętrzne i ta część to umie robić i ta część to robi, bo lubi to robić i lubi pływać również w tych emocjach, ponieważ są to bardzo przyjemne emocje, bardzo przyjemne doznania. Czasami nie, czasami wręcz odwrotnie, ale nie zmienia to faktu, że sama umiejętność odbierania bodźców przez tą część naszej natury po prostu dostarcza nam najróżniejszych emocji, hormonów, zajęć, rozrywki, wydarzeń, wiedzy, nauki, doświadczenia, więc dlatego jakby korzystamy z tej części. I jest ta druga część, ta, która totalnie nie czuje, po prostu widzi sprawy przez totalny umysł, widzi sprawy zero-jedynkowo. To teraz mówimy, wcześniej mówiliśmy o sercu, teraz mówimy jakby tak o umyśle, bo to wszystko są alegorie, porównania, ale jakby chodzi o te dwie części, biało-czarne. I ta druga część jest bardzo rozsądna, ona widzi, jaka jest kolejność rzeczy do wykonania, ona widzi, jakie, jaki powinien być następny krok, żeby kolejny był łatwiejszy czy prostszy, żeby był wygodny, że jeżeli pójdziesz w tą stronę, to są takie konsekwencje, jeżeli pójdziesz w tą stronę, to są takie konsekwencje. Tam nie ma emocji. Tam nie ma emocji, tam są fakty, tam są czyste, twarde fakty. Tam, um, tam nie ma akcji dla fabuły, tam, tam też często są obliczane koszty, zyski, mają przynosić decyzje, czy wybory mają przynosić konkretne zyski. Ma być ten, który, ten, który podejmuje decyzję, ma być usatysfakcjonowany, on się nie rozdrabnia na emocje, na jakieś tam drobnostki, nie, prze, nie przeszkadzają mu najróżniejsze stany emocjonalne innych osób. On, taka, ta, ta część nas, ona po prostu robi swoje. I w życiu bywa tak, że czasami spotyka się taki wrażliwiec z takim, nazwijmy to, narcyzem, psychopatą i um, No i, <laughs> no i to jest generalnie układ idealny, zazwyczaj, zazwyczaj często trwa latami, często trwa latami, nie mogą się rozstać, nie rozumieją, dlaczego się nie mogą rozstać, a oboje, oboje w tym jakby w ogóle cierpią. To znaczy empata bardziej, zdecydowanie bardziej, bo głośniej krzyczy, bardziej go boli. Ta druga strona zdecydowanie mniej, bo ma więcej, no ma z tego korzyści, więc jakby się opłaca, więc jest, więc co z tego, że tam ktoś krzyczy, jak on tego nie czuje, nie? No więc to są takie mechanizmy. A gdybyśmy tak, zamiast mieć kogoś takiego na zewnątrz, mm, mieli obie jakości w sobie w środku i te obie jakości by w nas współpracowały, razem sobie z, z nami współpracowały, to czy nie byłoby nam łatwiej, lepiej? Moglibyśmy sobie zarządzać i balansować tymi jakościami w taki sposób, żeby nam się żyło fajnie i przyjemnie, żebyśmy mogli dokonywać fajnych wyborów, dobrych dla siebie, bo nie zawsze emocje przez serce jest dobrze, bo tam też mamy czasami programy i na przykład jak tam się wrzuci na naszą empatię program Matki Teresy z Kalkuty, Marii Magdaleny, tej dobrej, takiej w ogóle, nie, tej opiekuńczej i tak dalej, i tak dalej, taki archetypowo, tak bardzo też, oczywiście generalizuję, bo to są głębsze tematy, a tutaj, tutaj generalizuję. I jak tam są narzucone te programy na tą dobroć, no to mamy taką postawę, w której, z którą też i często na spotkania indywidualne się spotykamy, gdzie jest totalne przemęczenie bycie do, byciem dobrym. Usługuje się wszystkim, znosi się wszystko, wszystko się wybacza, każde słowo, jeżeli coś się dzieje na zewnątrz, to biorę to na, na pewno, to, to ja mogę temu przeciwdziałać, bo albo to ja to wywołuję w jakiś sposób, albo mogę temu przeciwdziałać, więc, więc wszystko do siebie, wszystko do siebie, wszystko do siebie i po prostu od tego brania do siebie człowiek się po prostu kuli, robi mały, robi się zmęczony, robi się przemęczony, potem się frustruje i potem, dobra, to już dalej, to już, to już wchodzimy w trójkąt dramatyczny, ale chodzi o to, że mm, tak działając przez serce tylko i wyłącznie z czucia i z ciała również, można wpakować się w niezłe kłopoty i, mm, i można sobie narobić, można sobie, można sobie zrobić kuku, ponieważ, ponieważ tam też na tym czuciu, na tej empatii, na, na tym kierowaniu się za sercem, tam też są ponakładane programy. I jeżeli chcemy się kierować tylko i wyłącznie tym, odczuciami, odczuciami, czyli de facto emocjami, no to możemy wyrządzać sobie bardzo poważną szkodę poprzez to, że na przykład kładziemy krzyżem swoje życie na dobro, dla dobra i korzyści wszystkich innych na zewnątrz, A my osobiście na przykład nie mamy życia osobistego ani prywatnego, w ogóle nie posiadamy. Ale wszyscy dookoła tak. I to jest ta jedna strona kija. A druga strona kija, kiedy idziemy tylko wyłącznie przez umysł, tylko przez umysł i tylko przez analizę i tylko przez sprawdzanie, co się opłaca, co się nie opłaca, no to w efekcie jest bardzo często tak trudno takim osobom nawiązać relacje z innymi, no bo po prostu zwyczajnie tam jest, potrafi być sporo bezduszności. Bezduszności i braku zrozumienia dla innych ludzi i ich sytuacji. Tam też ciężko jest okazywać pomoc, bo generalnie pomoc się słabo opłaca, chyba że się udziela pomocy, bo się właśnie opłaca, bo jakieś dwie strony mają z tego korzyści. Więc, um, więc tam jest z kolei trudno o relacje jakieś takie satysfakcjonujące w tym takim bardzo kalkulatorowym podejściu do życia, takim, takim no, opłaca się, nie opłaca. I teraz gdyby tych dwoje, gdyby oni wzięli się, spotkali się w tobie, w środku, w sobie, a masz obie te części. Ty masz swoją empatkę i masz swoją sucz, która tam jest. Tylko zazwyczaj to jest tak, że empatka jest na zewnątrz pokazywana, no bo jest ta dobra, kulturowo przyjęta, religijnie jest przyjęta, hołdowana i tak dalej, i tak dalej. A sucz bardzo często zamykamy w środku. Po czym poznać to, że ją dusisz w środku? Kiedy widzisz na przykład gdzieś kobietę, która właśnie używa swojej suczej energii i ty po prostu jesteś tym zbulwersowana, oburzona w ogóle, jak tak można, jak tak można. No to najprawdopodobniej twoja sucz jest w środku zamknięta. No. I właśnie przemawia przez ciebie w takich sytuacjach, kiedy widzi kumpelę. Sobie znaną. No. No i teraz mamy tych dwoje, którzy są w nas, te dwie jakości, które łączą się ze sobą, łączą się ze sobą i zaczynają współpracować dla swojego dobra. Mogą się wymieniać wspólnie swoim doświadczeniem życiowym i działać na siebie w sposób uzupełniający po to, żeby się jakby wzrastać, rozrastać, czuć stabilniej, czuć się lepiej. I taka psychopatka, ona jest potrzebna, ponieważ potrafi powiedzieć tej empatce, która po prostu po raz kolejny zamiast zadbać o siebie, zamiast zatroszczyć się o siebie, ona znowu postanawia iść się rozdać światu. E, iść się rozdać światu, no to potrafi weź, weź się ogarnij. Jak nie umiesz odmawiać na ten moment, to ja z biegiem czasu cię nauczę, ale może teraz po prostu wyłącz telefon, nie będą mogli do ciebie pisać, nie będą mogli się do ciebie dodzwonić, więc po prostu poleżysz tu i sobie odpoczniesz. Może potrzebujesz nauczyć się odpoczywać, bo taka psychopatka też może o to zadbać. Będzie ci mówiła, teraz będziesz tu stała i wystoisz w tej niewygodzie odpoczywania. Nauczysz się odpoczywać, bo tego trzeba się nauczyć.
Albo, albo może nauczyć cię innych jakości, na przykład jak ktoś w twoim otoczeniu jest jakaś sprawa, to też przykład sesji, gdzie jest, no, gdzie rozmawiałyśmy o tym, gdzie, mm, gdzie ona brała odpowiedź, było ileś osób odpowiedzialnych za pewną sytuację, a tylko ona stanęła do odpowiedzialności czynnej, czyli tylko ona zaczęła wykonywać opiekę nad tą osobą, na którą wykonywała opiekę, a na przykład tam było jeszcze ileś osób, które również powinny być zobowiązane do tego, bo nie było między nimi różnicy. Ale nikt się nie podniósł, więc ona wyszła i w efekcie została sama z tym, a wszyscy inni jakby odwrócili się od tego, udają, że nie widzą. No i teraz taka psychopatka no, usiądzie, usiądzie z tą, z tą kobietą, jej własna psychopatka, i on mówi, słuchaj, sprawy wyglądają tak, doba ma tyle, godzin jest tyle, tyle z tego pieniędzy, tyle możesz, tyle nie możesz, tu możesz, tyle osób do podziału i, i ustali, zarządzi i pomoże jej podjąć decyzję. Stanie również przy niej, kiedy będzie trzeba odezwać się, powiedzieć coś na głos, stanie przy niej i będzie ją dopingowała. I jeżeli masz obawy przed wypuszczeniem z siebie z tych jakości takich suczych, no i czasami całkiem słusznie, no bo jak taka, nazwijmy to, wewnętrzna suka była zamknięta ileś lat, a czasami od małej dziewczynki była w nas zamknięta, więc jak ją się wypuści, to ona trochę nie umie w świecie czasami i zanim się nauczy, też potrzeba czasu, ale zanim się nauczy, to może też trochę narozrabiać. Więc nie zawsze może od razu chcemy wypuszczać tą sukę na zewnątrz, tak żeby ona działała w naszym, dla naszego dobra. Czasami potrzebujemy mm, przemawiać dalej z empatii, ale potrzebujemy być podszyte suką. Czyli dalej grzecznie i miło i w ogóle z ogromnym zrozumieniem i z ogromnym współczuciem i zrozumieniem, ale jednak bardzo stanowczo zaczynamy wypowiadać pewne swoje warunki, możliwości, czasami ultimata, ultimatum, czasami um, jakieś warunki, zasady współpracy, mogę, nie mogę, um, mając wewnątrz, pod spodem, czując obecność tej suki, która chce naszego dobra, bo suka zawsze ma na względzie swoje dobro, zawsze ma na względzie swoje dobro. Więc ona potrafi nas chronić i bronić. I ona nie ma z tym problemu, żadnego. To empatka robi z tego problem najczęściej. Albo zwróć uwagę na innych, bo oni również, bo oni mieli trudne dzieciństwo, bo on nie wiedział jak, bo ona nie wiedziała jak, no skrzywdzeni oni są. No trzeba zrozumieć, no nic dziwnego, że mnie krzywdzą, no bo przecież oni nie wiedzą jak, nie umieją, może trzeba do nich więcej cierpliwości. A suka powie, weź, weź, przestań, mi się teraz e, oczywiście przekleństwa cisną na język, weź, przestań, bo już po prostu tego miauczenia nie jestem w stanie słuchać, posłuchaj, fakty, co jest robione, co nie jest robione, dzieje ci się krzywda, jak dzieje ci się krzywda, masz na to zasoby, nie masz na to zasobów, możesz sobie na to pozwolić, nie możesz sobie na to pozwolić, chcesz tu być, nie chcesz tu być, masz tu korzyści, nie.
I ona bardzo szybko ci wytłumaczy, tej empatce, ona bardzo szybko wytłumaczy jakby zasady funkcjonowania tej sytuacji. Tylko kiedy ona może to wytłumaczyć? Kiedy dopuścimy ją do głosu. A my boimy się dopuścić do głosu. Bo my boimy się faktu tego, że nie jesteśmy tylko dobrzy. Że jesteśmy i tacy, i tacy. My boimy się usłyszeć ten nasz wewnętrzny głos, który potrafi stanąć za nami i który potrafi bardzo rzeczowo nas obronić, ochronić. Albo nigdy nie mieliśmy obrońcy i ochrońcy w naszym życiu i po prostu nawet nie wiemy, że te jakości potrafią bronić i chronić, nie umiemy trochę z tego korzystać. Różne mogą być powody, różne mogą być motywy, to akurat to na naszych indywidualnych spotkaniach możemy sobie poomawiać. Natomiast jakby o, o, co chciałam tutaj, co chciałam tutaj przekazać? Chciałam przekazać to, że ta jakość, ta ciemna jakość nas, ta sucza, ta psychopatyczna, to, to jest ta jakość, która potrafi chronić nas i pomaga nam się poruszać w tym czarno-białym świecie. Pomaga nam dokonywać wybory, pomaga nam zrozumieć wiele rzeczy jaśniej, klarowniej, no i przede wszystkim pomaga nam stabilnie, w osadzony sposób kroczyć sobie po ziemi. I te jakości są potrzebne i dobrze byłoby, gdyby one były zaprzyjaźnione tu w środeczku, tu w środeczku, żeby one były bardzo dobrze zaznajomione ze sobą, żeby ta głowa z sercem, ta nasza głowa z sercem, tu miały płynny przepływ, płynny, płynny przepływ, żeby to razem sobie funkcjonowało, żeby to było zaprzyjaźnione, żeby to, żeby to ze sobą działało. Dlaczego też i w drugą stronę? Dlatego, że ta, ta psychopatyczna część, ta, która ma na względzie tylko i wyłącznie swoje dobro, ale tylko i wyłącznie swoje dobro, ona czasami naprawdę jest absolutnie obojętna na sytuację innych osób. Totalnie, ona ma to w nosie. Ona ma to totalnie w nosie. No i ta empatyczna część tutaj też jest ważna do tego, żeby złagodzić, złagodzić to, bo świadomość tego, empatyczna część ma świadomość tego, że ty to ja, ja to ty w pewnym stopniu, na pewnym poziomie <laughs> kwantowym. Bo to też nie jest prawda absolutna. I chodzi o to, że dobro drugiego człowieka wpływa też na nasz dobrostan. I empatka to wie, ale psychopatka wie, że tu nie chodzi o dobro każdego jednego człowieka.
Bo doba ma dwadzieścia cztery, tydzień ma siedem, a sił masz tyle, ile masz. I że czasami trzeba wybierać, dokonywać wyboru, dobro których osób jest na tyle ważne, żeby się nim zajmować w naszym życiu. No i czasami trzeba dokonać bardzo surowej selekcji, co oznacza czasami uśmiercenie niektórych relacji, niektórych zależności, uśmiercenie niektórych naszych części, jak na przykład roszczeniowa księżniczka albo ktoś tam, bo nam sprawia problemy i kłopoty, chociaż jest urocza i cudowna, na przykład bardzo romantyczna, ale psychopatka wie, że ta część nas sprawia problemy i trzeba będzie to po prostu ukrócić. Ukrócić. A najlepiej się pozbyć lub zostawić. I dlatego, dlatego te dwie części nas, te dwie jakości, one fajnie jak ze sobą współpracują, fajnie jak się dogadują, bo jeżeli one się nie dogadują, a chcemy być tylko w jednej, w jednym jakimś punkcie, czyli na przykład, bo, bo to jest bardzo częste, to jest bardzo częste, że chcemy być tacy dobrzy, chcemy być dobrzy, no bo nam wmówiono, że bycie dobrym to jest jakieś niesamowicie coś chwalebnego. No a na byciu dobrym jest osadzone bardzo dużo tragedii ludzkich jakby, ale to jest w ogóle inny temat. I tak bardzo chcemy być dobrzy, ale mimo to marzymy o spokoju wewnętrznym, o harmonii, o równowadze, więc wtedy ściągamy sobie do życia osoby, które są z tego drugiego końca, te, które są, mają na względzie tylko i wyłącznie siebie. No i generalnie całościowy układ się zgadza. A im bardziej chcesz być dobra, dobra, dobry, dobra, tym większą, większy potencjał zbierasz po drugiej stronie. No. A taki układ plus i minus, kiedy bierzemy sobie drugą osobę z jakościami, on no nie zawsze jest prosty, nie zawsze możemy mieć na to ochotę, więc im szybciej zapoznasz się tu ze sobą i ze swoimi jakościami, tak, z tym czarnym wilkiem, nie tylko z białym, ale z tym czarnym wilkiem się zapoznasz i zaczniesz z tego korzystać, no to wtedy mówimy o, o samodzielności emocjonalnej, o dojrzałości emocjonalnej. Wtedy możemy o tym mówić. Nie? Wtedy jest taka no, spora świadomość tego, jakby gdzie mieszkam i jakie są zasady panujące na ziemi. Nie? I wtedy można modelować, wtedy masz rzeczywisty wpływ, możesz sobie suwaczki przesuwać i możesz modelować w zależności od potrzeby, od sytuacji, od nastroju, różne, różne rzeczy możesz sobie to modyfikować, ale jak masz drugą osobę postawioną na przeciwwagę do swojej dobroci, Albo dla swojego egoizmu, to wtedy ta druga osoba wszystko rozdaje, nie? Jak ty wszystko trzymasz w środku. Więc, albo, no tak, no to, no to no chyba, chyba pomieszałam trochę wątek. A tak, bo tak, bo chciałam przedobrzyć. Dobra. No to tyle. To tyle, jeżeli chodzi o te dwie postacie, które mamy w sobie i mogą ze sobą współpracować. Więc jak im szybciej dojrzysz, dojrzysz je tu, tym mniej musisz doświadczać na zewnątrz trudnych relacji, żeby to załapać, jak to funkcjonuje. No, to tyle. Jeżeli chcesz od, z tym sobie popracować, tak głębiej, głębiej popracować, no to drugiego listopada spotykamy się na Zoomie. Z, wraz z linkiem do Zooma dostaniesz również kartkę. Przygotowałam taką, taką kartkę do samoanalizy, którą będziesz mógł, mogła sobie w trakcie naszego Zooma uzupełniać, odpowiadać sobie na pytania, żebyś, żebyś po prostu zobaczył, zobaczyła, w jakim miejscu jesteś i co z tym możesz zrobić, jak co możesz pozamieniać, żeby, żeby w sobie znaleźć ten większy balans, czy też tą, tą samoregulację wewnętrzną, nie? Także tak, szczegóły w opisie. A za dzisiaj Ci bardzo dziękuję i życzę głębokiej i szczerej rozmowy między Twoimi wewnętrznymi wilkami.